Dzień dobry, dzień dobry, cześć! Witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj jestem zupełnie niezorganizowana, już powinnam wychodzić, a jak widzicie stoję tutaj i nie wychodzę, ale chciałam się do Was na szybko przywitać, zanim zacznę pędzić. Dzisiaj zapowiada nam się taki naprawdę luźny dzień. Przyjeżdża moja mama i sobie spędzimy po prostu razem czas i to jest właśnie ten powód, dla którego się spieszę. Magda, pamiętaj, ty się spieszysz, nie gadaj za dużo. Jakichś takich szczególnych planów na ten dzień nie mamy. Co prawda pytałam moją mamę wczoraj właśnie, co chce robić, jak widzi ten nasz wspólny czas. Napisała mi tylko, że same przyjemne aktywności, jakieś jarmarki, świąteczna atmosfera, zakupy prezentów, <laughs> także to się da zrobić. Akurat dzisiaj w Warszawie sporo jest właśnie organizowanych takich jarmarków bożonarodzeniowych, także pewnie sobie je odwiedzimy. Może coś pokupujemy, znajdziemy jakieś fajne może propozycje na prezent. Także zapowiada się nam fajny dzień, ale na razie muszę ją odebrać z tego dworca i muszę, co? Musimy coś zjeść, ja jestem w ogóle strasznie głodna, nie jadłam śniadania i zobaczymy, czy w ogóle się wyrobimy na jakieś śniadanie gdziekolwiek. Oczywiście standardowo, jeżeli film Wam się spodoba, zostawcie koniecznie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Ja tymczasem zabieram szalik, ubieram kurtkę i lecę. Naprawdę fantastycznie zaczyna się ten nasz dzień, bo od opóźnienia pociągu. Mama dzwoniła, że nie wysiądzie na stacji, na której miała wysiąść. Pociąg ma godzinne opóźnienie, więc zdecydowała się z niego wysiąść, a ja przejechałam teraz na Warszawę Zachodnią, żeby ją odebrać stąd. Komunikat niestety nie był zbyt szczegółowy. Podali na początku, że właśnie opóźnienie będzie 60-minutowe, ale też nie byli pewni, na jakiej stacji ten pociąg się docelowo zatrzyma. Na tej, na której miał się zatrzymać, jednak nie będzie się zatrzymywać, więc przyjechałam tutaj. Już odebrałam mamę i przyjechałyśmy do elektrowni Powiśle. Pewnie niewiele słychać, bo jest tutaj strasznie dużo ludzi i jeszcze muzyczka, ale najpierw zaczynamy od jedzenia, a potem idziemy buszować w stoiskach.
I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes, and I want it all from the lights to the mistletoe.
Trwają tutaj takie świąteczne targi, także szukamy prezentów, no może dla siebie albo dla bliskich, ale wybór jest jakiś taki, mam wrażenie, okrojony. Wydaje mi się, że rok temu było dużo więcej stoisk, a teraz jakaś taka średniawka.
Tell me one thing, is Is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. This Christmas I only wanna be close to you. Hey.
Wyszłyśmy już z elektrowni Powiśle, kupiliśmy sobie jeszcze po takiej rozgrzewającej herbatce. Przyjechałyśmy już do kolejnego celu, tym razem jest to Plac Konesera. Tutaj też podobno jakieś świąteczne rzeczy można dzisiaj zobaczyć, także sprawdźmy.
I'm all for Christmas. It's a magical time full of kisses. Take a walk outside.
Nie wiem, o co chodzi z tymi targami, ale to jest jakaś kolejna lipa. Tam było, no nie wiem, z 15 stanowisk i wszystkie z ciuchami. Targi rok temu były naprawdę świetne, był ogromny wybór. Się obkupiłyśmy z mamą, a przynajmniej się pogapiłyśmy, a tu nawet nie było się na co gapić. Beznadzieja.
Moving nimbly. Did you hear something from the chimney? I will keep you warm as soon as you remove that snow.
Meldujemy się już z domu. Powiem Wam, że mam dzisiaj jakiś taki strasznie zły dzień. Jestem jakaś taka na wszystko na nie. A teraz plan jest taki, że ja biorę prysznic, robimy kolację i uruchomimy sobie jakiś świąteczny film, żeby się wyluzować. O! I też kombinuję tutaj ze stołem, bo chcę jutro kupić choinkę, ale sama nie wiem, jak mi się to podoba. Tam są te stoliki, a tutaj właśnie ten stół. Dzień dobry, dzień dobry. Mamy już kolejny dzień naszego vlogowania. Dzisiaj nas zasypało za oknem, po prostu śnieżyca. Jest tak ciemno i tak biało. Dochodzi nam już godzina 9, także jest całkiem wcześnie rano i dobrze, bo właśnie tak sobie ten dzień zaplanowałyśmy. Zaraz wychodzimy z domu i jedziemy załatwić najważniejszą misję, czyli misję choinka. Ja co roku choinkę mam już od początku grudnia, a teraz po prostu połowa grudnia praktycznie i choinki nie ma. Także bardzo mi się to nie podoba, więc pora to zmienić. Wczorajszy dzień dla mnie był po prostu pasmem jakichś mniejszych i większych porażek.
Okropny dzień po prostu, wszystko mnie wkurzało, każda najmniejsza rzecz mnie irytowała. Czasem tak jest, że po prostu, wiecie, aż takie małe, malutkie szczególiki, na które zwyczajnie byście nie zwrócili uwagi, was strasznie denerwują. A wczoraj po prostu wszystko się sypało. Zaczęło się od tego, że mojej mamie opóźnił się pociąg, musiałam przejechać z jednej stacji na drugą, później podjechałam na dworzec od zupełnie innej strony. Tam jest wszystko rozkopane, trwa remont, więc już stałam tam, gdzie zaparkowałam, żeby się nie władować w korki. Przez to opóźnienie zdążyłyśmy z mamą na śniadanie, które zaplanowałam. Ja byłam strasznie głodna, a jak człowiek głodny to zły. Zjadłam dopiero o godzinie, nie wiem, chyba po 14. Potem jeszcze zalałam sobie aparat herbatą. W ogóle mi się nigdy takie sytuacje nie zdarzają, więc po prostu na szczęście nic się nie stało i wygląda na to, że aparat żyje. Potem oblałam sobie cały rękaw wodą w łazience przez te automatyczne krany. Później były targi, które nas zawiodły, bo były naprawdę strasznie słabe. No w tym koneserze to już dramat. <laughs> Potem na dokładkę pojechałyśmy właśnie do tego Wilanowa, gdzie nie było absolutnie ani pół miejsca wolnego i ja się już wkurzyłam ostatecznie i mówię, nie, pierdzielę to, <laughs> wracamy do domu. Także to był ciężki <laughs> dzień. Ale jestem pewna, że każdemu zdarzają się czasem takie dni, że po prostu wszystko was wyprowadza z równowagi. Ale żeby nie było aż tak negatywnie, to mogę Wam pokazać nasze zakupy z wczoraj. Jak widzicie, <laughs> nie były to duże zakupy. Między innymi wybrałam sobie coś z biżuterii. Zaraz Wam pokażę z bliska. Sobie wzięłam dwa pierścionki mojej mamie. Jeden się spodobał. I mam jeszcze super szalik i czapkę. To jest taka opaska na głowę, a do tego szalik. On jest super, bo jest oprócz tego, że jest taki właśnie mięsisty, fajny, ciepły, to jest jeszcze duży, więc można się nim naprawdę porządnie opatulić. Skład ma ten zestaw świetny, bo to jest wełna z alpaki przetykana właśnie taką jedwabną nitką, także mam nadzieję, że będzie mi to fajnie służyło na lata. No przede wszystkim jest naprawdę ciepłe, także dzisiaj na pewno sobie to założę na tę śnieżycę. No zobaczcie sami, jaki fajny jest ten szalik. O, można się aż tak opatulić. No ja uwielbiam po prostu, jak szalik jest taki duży. Sami zobaczcie, jak to się po prostu błyszczy. Mam nadzieję, że jakość też okaże się w porządku. Drugi model, który wybrałam, to taka obrączka. I jeszcze tutaj ma takie cyrkonie. Korzystając z okazji, że moja mama się jeszcze szykuje, pokażę Wam na szybko przesyłkę, którą dostałam od Mikołaja. I zobaczcie, jak pięknie to jest zapakowane. Jestem ciekawa, czy domyślacie się, co jest w środku. Czy można zjeść tego lizaka? Chyba można. <laughs> A w środku mamy kartkę. O wow, jaka śliczna. Teraz już naprawdę rzadko kiedy dostaje się kartki, także jak się już jakąś dostanie, to jest to naprawdę bardzo, bardzo miły gest. A co do samej paczki, otwórzmy ją wspólnie.
Uwaga, uwaga. Uhuhu, mamy tutaj 3 paczuszki. Zobaczcie, jak pięknie zapakowane. Jak już na pewno widzicie, jest to przesyłka od Darii z Migotki, także zobaczmy, co ona mi tutaj pięknego zapakowała tym razem. A tak naprawdę Mikołaj, Mikołaj, wiadomo. W pierwszym pudełeczku mamy tu taką piękną obrączkę z kamieniami. Będzie mi idealnie pasować do tego mojego pierścionka z Tousa, bo jest dokładnie na takiej samej obrączce. Idziemy dalej. Otwieramy. O, to jest coś, co mi się podoba. To jest klasyczna żmijka. Właśnie takiej mi brakowało. I jeszcze pudełeczko numer 3. Co się tu kryje? O, kolczyki. I też się błyszczą. Och, jak ja lubię, jak się błyszczy. Jeżeli chcielibyście sprawić prezent sobie albo komuś bliskiemu, to pamiętajcie, że cały czas działa mój kod zniżkowy Magda10, który daje Wam 10% rabatu na zakupy. Jeszcze Wam pokażę, jak wygląda ta opaska na głowie. Fajne to jest, bo naprawdę coś innego niż czapka. Tak Wam nie zgniecie włosów, co zawsze jest największym problemem. Macie chronione uszy i jest fajna, cieplutka. Założyłam sobie też te kolczyki od Darii i zobaczcie, jak one fajnie wyglądają razem z tą opaską. Coś się dzieje przy buzi. Bardzo fajny kształt mają, takich jeszcze nie miałam. I też wleciała złota żmijka. Przyjechałyśmy sobie teraz w okolice Lidla, bo tuż obok jest taki punkt sprzedaży choinek. Ja co prawda chciałam kupić choinkę z Obi, ale moja mama wczoraj mnie wyśmiała, jako że mamy tutaj w okolicy jakieś 5 punktów z choinkami, a ja chciałam koniecznie do Obi. No bo chciałam, bo stamtąd mam sprawdzone choinki. Zobaczysz, zobaczysz, ile pan krzyknie za tę choinkę.
Jak krzyknie dużo, to pojedziemy do twojego obi.
No. Czy wy to widzicie? Zostałam przed chwilą zaatakowana śnieżką. I zrobiła nam się, zobaczcie, regularna zima.
Cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night beneath the mistletoe. It's cold outside.
Ale sypie, ja już jestem cała mokra. Mamy już wybraną choinkę, szybko poszło. Pan nam ją teraz delikatnie przytnie, żeby pieniek się zmieścił do stojaka, tak żeby nie było później niespodzianek.
It's cold outside. Cold outside. It's cold outside.
Choinka już zapakowana do auta. Piękna jest, mam nadzieję, że wejdzie.
It's cold outside.
Przyjechałyśmy sobie właśnie na śniadanko, będziemy jeść na lato, bo tutaj mają pyszne <laughs> herbaty zimowe. Także wybieramy sobie coś i jemy.
Mamy już nasze śniadanko, ja oczywiście angielskie i wygląda tak dobrze i tak pięknie pachnie. Mama sobie wzięła śniadanie na lato, zobaczcie, też takie fajne, na bogato, mnóstwo, mnóstwo składników. Dzisiaj po Warszawie jeździ się fatalnie, jest tak ślisko, że mój samochód wariuje, <laughs> a ja razem z nim boję się o swoje życie. Ale w każdym razie przyjechałyśmy teraz na targi rzeczy ładnych. Jesteśmy, zaparkowałyśmy. Ej no! Aaaa! Nie widać, patrzcie, co ona mi zrobiła. W każdym razie miejsce mamy. Bilety już kupiłam przez internet, więc może będziemy stać w mniejszej kolejce. Idziemy. O kurczę, zobaczcie, jakie te targi są ogromne. Aż nie bardzo wiem, od czego zacząć.
And there's a light, got the prettiest sight for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around with you. You and me in the cold, thought it'd never be true. Wherever I go, I got you. Oh, I have stopped running, there is no way trying. You better loosen your belts. Drinking hot wine by the fire.
Hello, hello, my już wróciłyśmy do domu po wielkich przygodach. Te korki, ten śnieg, ten mróz, skrzybanie samochodu, to wszystko wróciło. I <laughs> masakra, nienawidzę zimy. Jak dla mnie śnieg mógłby być, ale nie na drogach. Na drogach to jest jakiś koszmar. Ale dobrze, jesteśmy już w domu, absolutnie nigdzie się stąd nie ruszamy. Zresztą czeka nas jeszcze ubranie choinki. Uwaga, otwieramy choinkę. Uuu.
Uważaj, żebyś nie dostała z liścia. Wow, wow, wow.
Ładna. Zobacz! Mamy prawdziwe drzewo. Dobrze, że większej nie się. Dobra, Patryk mnie zabije. Boże, tu się nie będzie dało przejść.
Będzie postawić na środku zaraz.
Zabije mnie!
While the snow is gently falling, we keep busy until late. 'Cause tomorrow keeps on Calling, and the red man will not wait, so we better get.
Jak widzicie, światełka już są. Ja mam po prostu takiego banana na twarzy, bo zobaczcie to. Proszę bardzo, światełka się świecą. I nie ma! I teraz uwaga, uwaga. Jak ja kocham gadżety, te światełka są ekstra. Kupiłyśmy je w Leroy Merlin i to jest jakaś firma Illumination. Mam tutaj opcję 500 światełek, to jest prawie 25 metrów. One są zarówno wewnętrzne, jak i zewnętrzne. Kolor oczywiście ciepły, biały. Nie były najtańsze, ale można je łączyć w zestawy i możecie je ze sobą parować, więc to jest super, jak macie w domu więcej niż jedną choinkę albo jakieś, nie wiem, no tam girlandy porozwieszane ekstra. I możecie właśnie sterować nią za pomocą telefonu. Możecie ją właśnie włączyć albo wyłączyć jednym przyciskiem, nie wychodząc z łóżka. Wspaniała rzecz. Możecie też regulować ich jasność. Zobaczcie, teraz praktycznie ich nie widać. O, zobaczcie. A tak na maksa. Możecie też zmieniać tryby. Tak mogą delikatnie migać, mogą się zapalać, gasnąć, błyskać, o, migać. No i mogą być takie stałe. I możecie też na przykład ustawić prędkość. Rewelacja, no nic mnie dzisiaj tak nie ucieszyło jak te światełka. Jeszcze zobaczcie, można ustawić timer. Patrzcie na to, świetna sprawa. Możecie ją włączyć i wyłączyć zdalnie.
I can hear the sleigh bells ringing, how they're headed for our house, and the radio keeps singing what the season's all about.
Zabieramy się za ubieranie choinki. Jak widzicie, mamy tutaj pełno, pełno bombek. W tym roku będzie coś zupełnie innego. Przez naprawdę długi czas zastanawiałam się, jaki ten kolor na choince powinien być, bo ja kocham taką klasyczną choinkę czerwono-złotą, ale z drugiej strony chciałam, żeby tu było inaczej w tym roku, dlatego też mamy nowe ozdoby i są piękne. Wszystko to, co tutaj widzicie, kupiłyśmy w Obi. Jeszcze nam się akurat przyfarciło, bo było minus 30% na wszystkie świąteczne akcesoria, także idealnie. Kupiłyśmy między innymi takie piękne gwiazdki w takich drobnych, ja nie wiem, co to jest, jakichś takich kamyczkach. Do tego wybrałyśmy też takie pasujące bombki. One są w całości pokryte w jakimś takim brokacie, też jakichś takich mieniących się kamyczkach. Do tego mamy też łańcuch, nowy czubek na choinkę, żeby pasował, taka piękna brokatowa gwiazda. Nie wiem, czy nie za dużo, ale wzięłyśmy 3 zestawy takich małych bombeczek, 3 zestawy takich średnich bombek i jeszcze jedno pudełko takich.
Let us take this time to celebrate this year. And let's remember it's about the things we share.
Let's come together and make memories that stay. The ones that never fade on this Christmas day. Ooh, ooh. I can hear the sleigh bells ringing, how they're headed for our house. And the radio keeps singing what the season's all about. While the snow is gently falling, we keep busy and
Uff, choinka ubrana, ja jestem wykończona, nogi nie powiem, gdzie mi wchodzą, także dziękuję Wam bardzo za uwagę, mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, ja tymczasem idę uwalić się na kanapie i pooglądać moją ogromną choinkę. Dziękuję, do zobaczenia, buziaki, pa!